Bzzz. <laughs> Witam Was, miodowi szaleńcy, miodopijcy, miodomaniacy. Dzisiaj wracamy do podstaw, czyli do tego, co jest kwintesencją miodu pitnego, a więc świeżego miodu. Za nami pasieka, zajrzymy do ula. Nie bez powodu mam tako, takie przebranie. Chcę, żeby pszczoły wiedziały, że jestem królem miodu pitnego. Niestety za królową nie będę robił i mam nadzieję, że mnie nie pożądlą. Będzie również troszkę o miodzie pitnym, bo to musi być w Kings of Mead. Zdegustujemy trzech różnych trunków, a w sumie tego samego trunku, ale z różnych beczek. Zapraszam serdecznie, oglądajcie, to już za chwilę w Kings of Mead.
Once again, back is the incredible.
Pewno się zastanawiacie, była zapowiedź przy ulach, nagle siedzimy na kanapie, co jest grane.
Magia telewizji.
<laughs> No, prawda czasu, prawda ekranu. Dzisiaj będziemy degustować żądło z beczki z pasieki Imbiorowicz, miodosytni Imbiorowicz, gdzie przed chwilą się znaleźliśmy. To jest ten napój, ten miód, żądło z beczki. Single Honey Barrel Aged Mead. Czyli już taki, można powiedzieć, że idą w rynek <laughs> znowu zachodni. trzynaście i pół procent, butelka pół litra, bardzo ładna zresztą.
Produkt limitowany, przynajmniej na razie.
Etykieta też bardzo nowoczesna, podoba mi się ta etykieta, chociaż szczerze mówiąc, ja przy tym żądle z beczki bym widział coś takiego bardziej klasycznego, wiesz? Jest ładnie, jest to naprawdę fajnie zrobione. Składniki: miód gryczany, woda, drożdże. Zanim otworzymy ten miód, znów się cofniemy do pasieki na chwilę. Dlaczego? Bo to, co jest w tej butelce, to jest blend dwóch miodów. Znaczy, sorry, jest to blend tego samego miodu, żądła, ale część była leżakowana w beczce średnio opalanej, a część była w mocno.
W mocno.
I na koniec e, Michał Imbiorowicz po prostu zrobił z tego taki blend i zapakował to do butelek. Na pasiece mieliśmy okazję spróbować tych miodów jeszcze zanim zostały zmieszane i to za chwilę będziecie mogli zobaczyć. E, tam się jeszcze trochę innych rzeczy dzieje, zajrzymy do ula. Także już teraz Was zapraszam na to, a na koniec zobaczymy, jaki jest efekt końcowy tego produktu.
Wrócimy tutaj i zdegustujemy już właśnie żądło z beczki, z buteleczki.
<laughs> Oglądajcie.
<laughs>
To co, zaglądamy do ula, tak?
Tak.
Czy mam tu jakoś ci pomagać, czy...
No trochę dymu się przyda.
Sorry.
Ul jest podzielony na dwie części w tym momencie, czyli część gniazdowa tam w dole, gdzie sobie żyje królowa, e, i góra, gdzie normalnie pszczoły noszą miód. W tym momencie już e, tam gromadzą zapas pokarmu na zimę, żeby sobie ze spokojem ją przetrwać. E, zajrzymy może tutaj najpierw do góry, pokażemy pokarm w ulu, jak on wygląda. Jest trochę pszczół. W komórkach się świeci, więc ten zapas one gromadzą. Może Matej przytrzymaj za ten, jak ściśniesz, zobaczysz, trochę to waży.
No trochę jest i widać, jak się rzeczywiście błyszczy. Ale dlaczego niektóre są ciemniejsze komórki, a niektóre jaśniejsze?
W tych ciemniejszych pewnie co widzisz, to jest pierzga, czyli akurat zapas pokarmu dla pszczół białkowego, zapas białkowy.
Aha.
Bardzo, bardzo ważny i istotny, bo ile sam miód dla pszczół to jest źródło energii, tak samo jak dla drożdży źródłem energii jest, są cukry, czyli tam glukoza, fruktoza.
Mhm.
No ale tak samo drożdże jak, jak i pszczoły potrzebują białko do tego, żeby się rozwijać, tak. Tutaj ta pierzga, czyli pyłek kwiatowy jest bardzo ważny. O, tutaj
No troszkę inaczej wygląda. Zaklejone już są, tak?
zaklejone, tak, to już jest zapas taki gotowy na zimę. Normalnie w ten sposób wygląda miód, który wybieramy. Jeżeli ramka jest z miodem zakryta, takim, no to się nazywa zasklep fachowo, czyli woskiem pszczelim, to jest sygnał dla pszczelarza, że ten miód jest dojrzały i gotowy do zbioru.
Mhm. Mhm. A ta pszczoła tutaj, nie wiem, czy pokażcie, już skończyła akurat.
No one tu...
One niektóre wkładają tak główki ładnie w ten, do środka.
No,
To wtedy dostarczają nektar, czy...
no one pracują, no bo samo przyniesienie tego nektaru to nie jest wszystko, trzeba go odparować, bo nektar ma około tam czterdzieści procent wody, jak ktoś chce się pobawić, to można na briksy przeliczyć, a, a miód się zaczyna dopiero od osiemnastu procent wody i pszczoły no, w ulu działają trochę jak taki klimatyzator czy osuszacz powietrza.
Mhm.
Osuszają go, a przy okazji, żeby ten miód był dojrzały, dobrej jakości, to one go kilkakrotnie przekładają z komórki do komórki, czyli wkładają najpierw dolne i przenoszą sobie, przy okazji dodając do tego miodu enzymy, lizozymy i ten miód dzięki temu ma takie właściwości, jakie mamy, jest zdrowy, ma właściwości prozdrowotne.
Aha. Jest z miodem.
No i, i służy, tak, ludziom, służy miodom pitnym.
Dlaczego jeszcze tak, bo widzę, że one w takich grupach się czasami, na przykład tu jest ich więcej, a tu jest tylko mniej. Czy to jakieś ma znaczenie?
Yy, czy akurat jest podział pracy, czy co to jest?
No nie, myślę, że to jest podział pracy, wydaje mi się. Po prostu gdzieś tam już jest zrobiony ten etap, a gdzieś jeszcze nie. Tak jak na budowie.
Mhm.
No, jedna ściana jest postawiona, druga jeszcze nie, więc są tam, gdzie jest ta praca do wykonania.
Mhm.
Zajrzymy na dół
Czyli zajrzymy do gniazda, tak?
do gniazda, tak.
Teraz bardziej.
W trakcie zbiorów miodu, czyli tam no, u nas to jest maj, czerwiec, lipiec, e, gniazdo od, od tej części ja podniosę, a ty podmuchasz tam w środek.
Mhm, dobra. Czuję się zestresowany lekko.
Tu już tych pszczół będzie trochę więcej. No, do góry mają taki swój spichlerz, można by było powiedzieć.
Aha.
E, w sezonie ta część jest oddzielona taką kratą specjalną, żeby ta królowa została na dole i na dole składała jajeczka i żeby ten czerw się tutaj rozwijał, a do góry żeby był czerw, czyli młode, młode larwy, tak?
Cze- czerw, czyli? Mhm.
To, co, to co się znajduje.
A, a, a po co właściwie teraz się dymi? Po co, po co to się robi tak?
Znaczy, no gdyby zaczęły wylatywać, no to działa trochę tak jak armatka wodna na protestujących.
Aha, aha.
<laughs> Czy, czy gaz łzawiący. Pszczołom to w żaden sposób nie szkodzi, ale myślę, że jak spróbuj sobie tak dmuchnąć na twarz, nie zaszkodzi ci, na pewno nie zaszkodzi, ale tak moc, mocno musisz, tak?
<laughs> Nie zaszkodzi. Uwaga!
Ja ci tu zaraz zrobię taką dawkę prawie śmiertelną. Jaki jest efekt?
No, rozu- rozumiem. <laughs> Nie, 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 nie chcę się już dalej podchodzić, tak?
Łzawią oczy. Tak.
O.
No i to jest coś, coś, co po prostu pomaga w pracy, tak? Nasze, nasze ubezpieczenie.
Oj, trochę się jakby rozbudziły, tak?
No, ze spokojem one.
Ja tu będę dawał im w oczy.
No i tutaj znowu mamy zapas.
Z tego pokarmu.
Tu mamy czerw. Tu właśnie jedna pszczoła.
Gdzie mamy czerw?
To, to brązowe, czerwone, brązowe.
Aha, i tu, czy tu się wykle-, wykluwa teraz pszczoła właśnie?
Tak, tu się rodzi młoda pszczoła. Mo-
Może dacie radę? Zobaczcie tutaj.
może zbliżenie.
I teraz jak ona się wykluje, to co się dalej dzieje z nią? Ona od razu do roboty się rzuca, czy...
No od razu do roboty. Tutaj, tutaj nie ma przestojów.
Mhm.
No pierwsze zadanie jej to posprzątanie po sobie.
Mhm.
Wyszlifowanie tej komórki, żeby królowa mogła z powrotem jak najszybciej złożyć jajeczko. I żeby te, no znowu się za jakiś czas urodziła młoda pszczoła, dokładnie tam za dwadzieścia jeden dni. No a tutaj widzisz białe larwy. Może byś musiał sobie wziąć w rękę i wtedy będziesz widział pod światło pod odpowiednim kątem.
Gdzie? Aha. Chwileczkę. Trzeba jakieś pszczoły zmiażdżyć. Gdzie? W którym miejscu?
Yy, tak, tak. Pokarm, czerw. Tu dookoła czerwi będą larwy, te starsze.
Aha.
A, a, a jak gdzieś ci się uda dostrzec takie małe przecinki, to są jajeczka. Jajeczka, czyli takie świeżo złożone przez matkę, one tam mają maksymalnie trzy dni.
Nie. Aha, takie przecinki jakby. No, nie wiem, czy wy to zobaczycie pod światło.
No. Gdzie widzisz?
Ale w ogóle generalnie myślałem, że otwarcie ula to jest yy, jakiś atak, a, atak pszczół, ale one wyraźnie się nami nie przejmują, nie?
Walka o życie. Nie, to są, no pszczoły się selekcjonuje, podobnie jak e, hoduje, o tak bym powiedział.
Mhm.
Selekcjonuje w kierunku właśnie tego, żeby były łagodne, tak? Jak mamy jakieś łagodne pszczoły, to je sobie rozmnażamy. O, tutaj nie, niepokojące zjawisko, bo widzę warozę na pszczole.
Jak ty rozpoznałeś?
Chyba spadła właśnie. No taka centka była.
Aha, aha. Czyli trzeba przy... doglądać tego ula, tak?
Yy, tak, no to już teraz jest ten moment, kiedy właśnie leczymy pszczoły przeciwko warozie.
Czy waroza to jest wasz największy problem?
Największy problem, największy wróg, tak.
A co z tym takim, ja słyszałem, jakiś amerykański pleśniak, tak? Czy jakiś zgnije?
Zgnilec amerykański. No to już jest następstwo, to jest taki powiedzmy ostateczna choroba, która też wyniszcza pszczoły, ale yy, no to, to jest takie no, lokalne, punktowe.
Mhm. I zamykamy ul.
Oczywiście pszczoły nie można przygnieść, bo to by było niehumanitarne. Zdarza się, ale pszczelarze zawsze uważają, żeby tego nie zrobić.
O cykl życia pszczoły <clears throat> to ile jest dni?
Przyjmuje się, że trzydzieści pięć dni pszczoła żyje w sezonie, czyli w tym trakcie tych zbiorów miodu. A, a te pszczoły, które się rodzą teraz, tutaj w sierpniu, we wrześniu, to one żyją do wiosny przyszłego roku, czyli gdzieś tam do marca, do marca, do kwietnia, w zasadzie to nawet do maja powinny dożyć.
Mhm.
Tak mówi teoria.
To jest. Ale zdarza się, tak? Bo musi jakaś rodzina, rodzina musi przetrwać, tak?
Tak, tak, zdarza się. No, nie no, im są silnie, im dłużej żyją, tym lepiej, nie? Dla wszystkich.
Mhm. Tak właśnie wygląda ul w środku. E, jakoś żadna mnie nie pożądliła. Degustujemy żądła, e, które mamy w trzech różnych rodzajach.
No oczywiście.
Dobrze, przejdziemy tutaj, już mamy gotowe. Ale okej. Okej. Czyli co, mamy tutaj trzy kieliszki, ten sam trunek, ale inny.
Zgadza się.
Czyli co to dokładnie mamy?
Żądło na, żądło na miodzie gryczanym, trójniak, bez żadnych dodatków, single honey, tak jak to już wcześniej wspominaliśmy, tak by można było go porównać do whisky czy do innych trunków. Klasyczny, bez po prostu rozlany do butelek po leżakowaniu bezpośrednio.
Czyli ten tutaj.
No i dwa leżakowane jeszcze później dodatkowo w beczce dębowej.
W tych de- beczkach dębowych, które tam widzieliśmy u ciebie, tak? To są właśnie te, tak?
Tak. Beczki w dwóch stopniach wypalenia, w średnim i, i w takim mocnym, intensywnym.
I to są polskie beczki z polskiego dębu, z polskim tatarakiem, tak? Tak się robi.
Tak, ta, tak uszczelniane, tak.
Bardzo fajny, bardzo intensywny zapach, nawet po otwarciu tej beczki, tam jest, zresztą już zaobserwowaliśmy.
Tak jest, zdecydowanie trochę jak nawet whisky można powiedzieć pachnie z tej beczki, ale w kieliszku już to nie, nie, nie pachnie w taki sposób, nie?
Tak, w kieliszku no, zmiana smaku aromatu poszła w zaskakujący sposób dla mnie.
To zacznijmy od tego najbardziej podstawowego, czyli z butelki. To jest ten, który normalnie można u Was kupić w sklepie, bo pozostałych dwóch jeszcze nie, tak?
Jeszcze nie. Tak, na razie tutaj mamy ten klasyczny, tak jak mówisz, zbiornik, beczka, znaczy zbiornik i, i do butelki bezpośrednio.
Na miodzie gry. Butelki. Ja muszę uważać, bo mi osa usiadła. O. Mocny aromat e, gryki, to pierwsze mi się rzuca e, w nos. E, nawet taki lekko pikantny. I w smaku również taki ostry dosyć. Mhm.
Intensywny, nie? Jakiś żywiczny.
Tak. E, alkohol wyczuwalny, nie? Wyczuwalny.
No, te czternaście procent no trochę tutaj
czternaście procent trójniaka, ale to wszystko
robią, robią wrażenie.
raz
Zresztą jesteśmy na słońcu, nie? To też to paruje na pewno dużo szybciej.
to też swoje robi, dokładnie. Osy zleciały, one lubią alkohol. Teraz spróbujemy ten z beczki o średnim paleniu, tak? Średnie palenie?
Zgadza się?
Wypalanie? On leżakuje dosyć krótko, bo dopiero parę, parę miesięcy, ale ja już wyczuwam różnicę.
Tak.
Eee, mniej wyczuwalny alkohol w aromacie i w smaku i przede wszystkim bardziej łagodny, mocniej utleniony niż e, ten z butelki.
Zdecydowanie bardziej delikatniejszy.
Delikatniejszy, nie, nie ma tej ostrości gryki. To naprawdę, szczerze mówiąc, spodziewałem się, że no okej, bo to leży trzy cztery miesiące dopiero w beczce.
Tak, około czterech.
E, spodziewałem się, że nie będzie jakiegoś efektu. W kolorze e, nie pokazywaliśmy tego, to jest minimalna różnica, ale w aromacie i smaku jest ta różnica wyczuwalna. Spróbuję teraz tego z mocnego, z mocnej, e, mocno palonej beczki. No i znów jest różnica między tymi dwoma. E, ja już wcześniej go próbowałem, nie będziemy ukrywać, ale im dłużej go piję, tym te różnice są bardziej wyczuwalne. W tym, kładąc je obok siebie, to nie jest jakoś wyczuwalne, jeżeli pijesz osobno. Drzewistość, taka właśnie dębowość z beczki, a w, a w tym wyczuwam
Tak.
No wyczuwam lekką paloność e, tej beczki. Oczywiście mogę się trochę sugerować tym wszystkim, ale e, myślę, że to jest odczuwalne. Obydwa zna, e, znacznie bardziej delikatne niż e, ten z butelki. Także
Czego w sumie bym się nie spodziewał, bo wydawało mi się, że bardziej powiedzmy podkreślą ostrość i wyrazistość tej gryki, że to będzie jeszcze bardziej powiedzmy coś konkretnego, e, intensywnego, a tutaj wbrew pozorom no, te beczki dały łagodność plus tą nutę dębu.
jest nuta dębu. Tu może wiesz, e, z dębem jest to do siebie, że czasem kilka miesięcy dłużej pod, e, poleżakuje i wtedy to się wy, wy, wypukla, to się może ten trunek jeszcze zmienić, ale w tym momencie jedyne co mogę z całą pewnością stwierdzić, ten trunek jest znacznie łagodniejszy, bardziej aksamitny od tego butelkowego, no i nie mogę się doczekać, aż on trafi no już do sprzedaży, do butelek.
Do butelek. Też się nie mogę doczekać.
Eee, czy to będzie jakaś taka specjalna edycja, czy będzie w zwykłej butelce? Z, możesz coś zdradzić? U, osa mnie atakuje.
No, zobaczymy w momencie, jak już przejdziemy do tego etapu z myśli o rozlewie, to, to wtedy poinformuję Ciebie, jak to, jak to będzie wyglądało. Czy to będzie inna butelka, czy ta sama, mniejsza, być może mniejsza. Taki, taki gdzieś tam zamysł jest.
Na, na pewno będę czekał, żeby je zdegustować jeszcze raz, bo no, początek tej całej, całego leżakowania w dębie jest bardzo obiecujący. Mm, I na plus, zdecydowanie na plus. To chyba wszystko. No, dziękujemy Ci, Michał, że ugościłeś nas na pasiece i w miodosytni.
Również dzięki.
No i co, jak Wam się podobało na pasiece yy, i jak degustacja?
Mi się bardzo podoba na pasiece. Pierwszy raz byłem tak blisko uli, pszczół i w ogóle fajnie, super.
No, super. Dzięki, Michał, na, na marginesie. Pozdrawiamy.
<laughs>
Yy, koreczek naturalny z, z logiem
Tradycyjny miodosytni.
Miodosytni. Bardzo fajne. Takie szczegóły zawsze cieszą oko.
No. Już otwarte. Myślę, że dużo, dużo nie ma co mówić, chyba powiedzieliśmy przy wstępie większość. Eee, no co to, no rozlejemy i zobaczymy, nie?
No, odlejmy, no.
Jak to, jak to się ładnie tu prezentuje.
Zobaczmy, jak to wyszło. Ja nie wiem, czy mogę wspomnieć, ale coś tam może wspomnę, że na bazie tego żądła już wkrótce pojawi się na polskim rynku kolejny trunek. Co to będzie? Na razie ugryzę się w język, bo, bo nie wiem, czy, czy zainteresowani chcą jeszcze o tym mówić, ale,
No zobaczymy. Ja myślę, że jeżeli fama poszła w Polskę, to fani już wiedzą. Yy, fani trunków, a, a reszta niech czeka.
ale będzie ciekawie.
To jest zdecydowanie czuć ten gryczany aromat, ale jest chyba troszeczkę słabszy niż w oryginalnym żądle.
Mhm. Ale alkohol praktycznie niewyczuwalny.
No.
Taka lekka ziemistość, ale to podchodzi, na, na bank podchodzi od drożdży.
Być może być to są drożdże lub, lub...
Mm. Bankowo drożdże. <laughs> D czterdzieści siedem, mówię ci. <laughs>
<laughs>
O.
Ale jest lekko mętny, albo mi się wydaje, nie?
Lekko mętawe, no, lekko mętkawe.
Te, te taninki mogły troszeczkę tutaj
Ta beczka była po raz pierwszy używana, może jak miodosytnia będzie jej używać wcześniej, to no.
być, no, dziewica tak, tak ma. <laughs>
My też na, na tych ulach piliśmy jakby z, z wierzchniej części. Tutaj już była taki blend tych mieszanek.
Tak, tam Michał, pamiętam, że on ściągał przecież wszystko z, z beczuszki, także to też to, to są takie bonusy, które właśnie, że tak powiem, odwiedzając miodosytnię <laughs> nam się, nam się trafiają.
Aromacik bardzo przy, przyjemny, delikatny, gryczany.
Jest, jest gryczany, ale jest, mi się wydaje, że jest dużo słabiej gryczany niż, niż w żądle tym, tym, tym oryginalnym.
Bardzo delikatny aromat. Bardzo delikatny. Więc tak, trzynaście i pół procent. Stary, to się pije jakbyś było tam z siedem procent.
Kom- jak kompocik babuni.
Naprawdę rewelacja. Balans super. Fin- finish mm, średnio długi bym powiedział. Nie jest jakiś tam e, przytłaczająco długi.
Mm-mm.
Nie jest za krótki. Odpowiedni do trójniaka. E,
Dosyć duża słodycz, um, ale ja odczuwam sporą gorycz na, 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 na końcu właśnie, przy tym takim, przy połykaniu już i tak dalej. Ale to jest gorycz, która może właśnie wynikać też, yy,
to jest gorycz gryki taka. Taka mm, e, troszkę.
no, ale jest, jest, że tak powiem, złagodniał, porównując go do, do właśnie oryginalnego żądła z butelki, jest taki, no, nie, nie już tak mocno gryczany, jak, jak był.
Mhm. Tak, jest bardzo delikatny. Słodycz jakby pozostała, ale pozostałe rzeczy zostały jakby troszkę zniknęły.
Tak, może nawet nie zniknął, tylko tak po prostu przy, stonowany zostały.
Przy, przy, sto, tak, zostały, i przez to nabrał ten miód większego, lepszego balansu. Mm.
Znaczy ja ogólnie byłem fanem żądła, bo już to pewnie wspominaliśmy tam w jakimś tam filmie, który o gdzieś, gdzieś tu chyba, czy tu yy, o, o, o żądle. To jest taki trunek, no bardziej dla konesera, nie? Ten, ten miód gryczany jest specyficzny i, i, i pewnie nie polecałbym zaczynać od, od, od żądła takim amatorom, ale no właśnie, no i to żądło jest takie jest bardzo specyficzne, natomiast tutaj, tak jak powiedziałeś, ten balans tak się, no bardzo się jak wyrównał, jest fajny, naprawdę mega zbalansowany, fajny.
Ale to? Nie, nie, jest świetny. Beczka dębowa zrobiła swoje. Ten blend tutaj No są tam jakieś e, takie... E, to może pochodzić od miodu gryczanego, może pochodzić również od e, beczki.
Sta- stani dębowych, no.
Takie mm, drewniano-ziemiste posmaki, ale e, to jest wszystko napra- naprawdę fajnie tutaj skomponowane. Przykryte delikatną, znaczy delikatną, nie, przykryte słodyczą.
Nawet nie, ona jest, on jest całkiem słodki, jak na trójniaka jest, jest, jest bardzo fajnie, fajnie słodki. Um, bomba.
Alkohol, alkohol w ogóle niewyczuwalny. Znaczy delikatnie tam może jest, ale
Tak. No, ale tak jak żądło było dobre, tak to jest bardzo dobre.
rewelacja.
Tak.
Rewelacja. E...
No, ja...
Idźcie tą drogą, idźcie tą drogą, bo to jest...
Yy, no to jest, no jest to dobra, widzę, znaczy jak ostatnio jak byliśmy w zeszłym miodosytni, to Michał mówił, że chcieliby coraz więcej tych swoich klasycznych trunków, tych klasycznych miodów y, leżakować w dębie.
E...
Y, wiadomo, nie te, nie te owocowe, jak tam malina, czy aronia, czy, czy, czy korzenne, tylko właśnie klasyki takie jak żądło, czy y, dzikie pszczoły.
Dzikie pszczoły?
Dzikie pszczoły.
Dzika pszczoła chyba.
Dzika pszczoła, dzikie pszczoły. No ten klasyczny taki. Yy, I to rzeczywiście może być, yy, że tak powiem, droga, droga naprzód, prawda?
No, z tego co wiem, to oni chcą więcej leżakować w dębie.
Mm. I jedyna smutna informacja dla tutaj widzów może być taka, że yy, ten miód miał premierę na targach piwnych i, i z tego, co już pewnie też widzieliście w filmiku poprzednim, no normalnie fruwał z półek.
<laughs>
Także nie wiem, jakie zapasy zostały yy, Miodosytni Imbiorowicz, tego konkretnego miodu. Może się okazać, że będziemy musieli poczekać jeszcze kolejne, powiedzmy, sześć miesięcy, aż następna, następna porcja żądła wyleżakuje się w, w tym dębie i zostanie rozlana.
Na kolejną edycję.
Jeżeli Wam się uda dostać jeszcze z ten pierwszy, z tego pierwszego rozlewu, to super.
Tak, jeżeli widzicie ten miód na półce gdzieś, śmiało kupujcie, polecamy. To jest świetny trunek dla koneserów i dla tych, co zaczynają. Czasem mówimy, że to jest, ten miód jest dobry dla kogoś, kto rozpoczyna przygodę. Czasem mówimy, że ten już jest bardziej wymagający.
Mhm.
Ten jest idealny dla każdego.
Tak.
Naprawdę świetna robota.
Bardzo łatwo pijalny, taki fajniutki, naprawdę, no rewelacja.
Rewelacja. Pozdrawiamy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Yy, no, nie.
Co? Nie, to wszystko.
Nie, nie wracamy już na pasiekę, nie?
<laughs> Tak? Nie, na pasiekę już nie wracamy.
<laughs> Nie wracamy już na pasiekę.
<laughs> Nie wracam.
No zakręciłem się. <laughs> To zdrowie, cześć.
<laughs> Wasze zdrowie. Do zobaczenia. Hej.
Hej.